Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Państwa i moim gościem jest dziś wójt gminy Tarnów, pan Grzegorz Kozioł.
Dzień dobry, witam z samego centrum miasta. Bardzo piękne miejsce.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.
Z widokiem Plac Rybny, ulica Wałowa, Plac Katedralny.
Dokładnie. Nic tylko przychodzić do redakcji Kuriera i, i, i zgłaszać interwencję. I miejmy nadzieję, że nie na wójta gminy Tarnów, pana Grzegorza.
I rozmawiać o pięknym Tarnowie też.
Dokładnie, dokładnie. Ale dzisiaj porozmawiamy o jeszcze piękniejszej gminie Tarnów. Panie wójcie, jest uchwalony budżet na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Proszę zatem powiedzieć, co, jakie zapisy są w nim najważniejsze, a najważniejsze według mnie są te zapisy dotyczące inwestycji, które gmina Tarnów realizuje, ich sporo, wiele od lat.
Budżet, uchwała budżetowa jest jedną z najważniejszych uchwał w roku, która określa kształt i rozwój każdego samorządu. No, słyszy się teraz wszem i wobec o różnych sytuacjach w samorządach, że może są trudności, że ciężko o środki finansowe. W przypadku gminy Tarnów uważam, że tak nie jest. Jest to budżet, co prawda mówimy, no w każdym razie co roku to słychać, budżet rekordowy, rekordowy, dużo inwestycji. Teraz jest naprawdę rekordowy. Inwestycji jest naprawdę bardzo dużo. A co jest ciekawe, to jest czas jeszcze, gdzie nie użyliśmy środków europejskich, ponieważ te nabory dopiero się rozpoczną jeszcze w tym roku. Wszystko bazujemy na środkach, które pozyskujemy z funduszów rządowych. Zanim powiem o inwestycjach, to również budżet to jest tak, jak buduje się dom, prawda? Musi mieć dobre fundamenty. Dobre fundamenty jest to kondycja finansowa. Tutaj mamy wskaźniki. Zadłużenie przede wszystkim oraz procent zadłużenia do dochodów. Więc takich wskaźników pozytywnych pod względem ekonomicznych nie mieliśmy od dawien dawna. Można powiedzieć, że tu jest rekord. Dla porównania możemy zawsze się porównać do sąsiadów, nie będę wymieniał jakich, z reguły się porównuje do większych, czyli do miasta Tarnowa. Natomiast w przypadku gminy Tarnów budżet tamtego roku to była kwota sto czterdzieści milionów złotych, teraz, sto czterdzieści milionów złotych, teraz mamy na wyjściu sto dwadzieścia, tylko dlatego mniej, ponieważ jednak ten program pięćset plus już jest z samorządów przeszedł do zusu, ale zadłużenie na pozycji sto dwadzieścia pięć milionów budżetu wynoszące trzydzieści sześć, a teraz mamy już trzydzieści dwa miliony, to łatwo sobie wyliczyć. Jak wskaźnik procentowy zadłużenia według dawnej terminologii, to łatwo powiedzieć, bo to łatwo porównać. Granica bezpieczeństwa wynosiła sześćdziesiąt procent i w zasadzie te większe samorządy miały sześćdziesiąt procent. No wszystkie miasta mają sześćdziesiąt procent. W przypadku gminy Tarnów był taki czas, że parę lat temu, gdy Mieliśmy ten boom inwestycyjny spowodowany ze środków unijnych, braliśmy krajowe kredyty, więc zadłużenie dochodziło też do sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt osiem procent. Dzisiaj mamy trzydzieści procent, dwadzieścia osiem procent. Takich wskaźników po prostu no, nie mieliśmy. To no, świadczy o tym, o tej dobrej kondycji. Jeszcze za tą kondycją, jeżeli pokazujemy inwestycje, które są, myślę, że nie jest źle, a jest bardzo dobrze. I teraz konkretnie możemy wymieniać wiele. Brakłoby nam tutaj czasu. Mamy piętnaście sołectw, czternaście miejscowości. W każdej z miejscowości są większe czy mniejsze inwestycje, no ale to są sztandarowe inwestycje, które obiekt sportowe, yy, oświata, powiem w takich grupach, oświata, yy, drogi. Teraz mamy inwestycje kubaturowe, dziedzina kultury, yy, remizy strażackie, w ogóle, w ogóle dział strażaków. To są miliony złotych. Czyli budujemy nowe remizy, domy kultury, Muzeum Sztuki będziemy budować, czy taki element kulturalny w Koszycach Małych. I wchodzimy w następny etap centrów miejscowości. Proszę zobaczyć, czego ja jestem dumny, ale myślę, że mieszkańcy też. I teraz to społeczeństwo widzi. Dawniej był boom na tak zwaną betonozę, prawda? Zabudowę rynki, były zabudowane rynki betonami. Nasze centra miejscowości jakie były? Był element połączony. Przede wszystkim była to zieleń, zieleń, kwiaty, no i oczywiście również czy chodniki, czy jakieś tam elementy architektury.
Przecież gmina Tarnów słynie nawet z tego, że w każdą dziurę kwiatki wsadzi, no bo są chyba co roku te akcje, pamiętam, nasadzeń przy drogach, mówię, gdziekolwiek jest skrawek ziemi, wójt, decyzja kwiatek, kwiatek, drzewko, kwiatek.
Tak jest. Tak jest. Zgadza się. Staramy się tak robić. Staramy się tak robić. No bo to jest ekologia, to jest, to jest ładne również. I teraz wchodzimy w następny etap centrum miejscowości, który rozwija jeszcze to. Mianowicie to będzie większa zieleń, tężnie solankowe. No proszę zwrócić uwagę, no jaka gmina będzie miała trzy tężnie solankowe w ciągu roku? Kończymy Wolę Rzędzińską, mamy już pieniądze zakontraktowane na tężnię solankową w Koszycach Wielkich, które, gdzie będzie rozbudowany następny, rozbudowany następny element centrum wsi. Właśnie o tą tężnię solankową. No i Tarnowiec, czyli mamy te trzy enklawy. Yy,
Wola Rzędzińska, mówimy o jedynce, czy tam z księdzem Maklice?
mówimy o dwójce, o sołectwie numer dwa, no ale wieś jest jedna, prawda? Są dwa sołectwa, ale wieś jest jedna. Więc tych inwestycji jest bardzo dużo. Zagrożenie? No oczywiście, że są, jest zagrożenie. No zagrożenie jest to ekonomiczne, że jednak ten proces pozyskania pieniędzy, a wydania pieniędzy to jest czas. Jednak jakaś tam inflacja jest, ceny też u przedsiębiorców idą, idą do góry, nie w dół, tylko do góry. I ta kwota, która na przykład przydzielona jest pół roku temu, czy osiem miesięcy temu trzy miliony i takie były koszty na trzy, teraz może wynosić sześć czy siedem, ale tutaj też nie będę zanudzał szczegółami, myślę, że sobie poradzimy, bo element Funduszu Inwestycji Lokalnych, element Polskiego Ładu, tych pieniędzy, które idą na, na samorządy, to jest jeden z elementów finansowania, ale mamy jeszcze cały czas fundusze ministerialne. Podam taki przykład, jeżeli na przykład dostajemy z Polskiego Ładu kwotę, wydawałoby się wyjściową na Dom Kultury, który jest oparty na remoncie dawnego dworku, dawnego pałacyku. Cena wyjściowa była dwa i pół miliona, trzy miliony, teraz uaktualniamy, wynosi pięć. To następnym źródłem jest na przykład Ministerstwo Kultury, gdzie będziemy się starać o dofinansowanie. To są takie elementy, gdzie to robimy. Czy boiska sportowe, czy na przykład szatnie dla sportowców.
Teraz wejdę w słowo, skoro już wójt wspomniał o tych boiskach sportowych, zapewne wielka duma zapanowała, poza tym, że Tarnowia gra na pięknym boisku sportowym w Woli Rzędzińskiej, no ale nawet to boisko zostało docenione przez klub z Ekstraklasy, z piłkarze z dalekiego Białegostoku, piłkarze Jagiellonii Białystok, przed konfrontacją na szczęście przegraną z Bruk-Betem Niecieczą właśnie trenowała na boisku w Woli Rzędzińskiej. Z Białegostoku do Woli Rzędzińskiej.
Rzeczywiście boisko, boisko w Woli Rzędzińskiej przyniosło pecha yy, zawodnikom z Białegostoku, natomiast bardziej dumą mnie, mnie rozpiera inny element, mianowicie to ja tam mieszkam blisko, często, znaczy często, codziennie przyjeżdżam.
Do Woli Rzędzińskiej.
I ten element mojej dumy to jest to, jak tam przejeżdżam i to boisko cały czas jest zapełnione. Tam jest, y, samochody są na parkingu y, i cały czas jest udostępnione. Tam y, piłkarze rozgrywają zawody, treningi, ćwiczą kluby sportowe, przede wszystkim kluby sportowe. Nie było ideą, naszym ideą nie było to, żeby Jagiellonia przyjeżdżała, czy Legia Warszawa, choć z tego się cieszymy, że przyjeżdżają. Mamy terytorium również, to świadczy o klasie jakości boiska, boiska.
Bo to świadczy o pewnej klasie i jakości tego zespołu. Nie, nie zespołu, tylko boiska.
Natomiast to jest boisko dla ogółu, dla szerszego społeczeństwa, po prostu dla mieszkańców. Musi być wynajem, bo jest wynajem, teraz jednak to wszystko kosztuje. Ceny wynajmów jakieś tam są, ale dla naszych klubów, dla mieszkańców jest to troszeczkę taniej, jednak to było z budżetu gminy, więc cieszę się, że to tak jest realizowane. Priorytet to są przede wszystkim teraz oświata oraz sport. Sport dla dzieci, dla młodzieży, ponieważ no, jednak to wychowanie dzieci i młodzieży to nie jest tylko szkoła, choć jest bardzo ważna szkoła. To nie są komputery, trzeba oderwać od komputerów, od smartfonów, od telefonów. Trzeba zaoferować coś więcej. Boiska sportowe, basen, place zabaw, hala widowiskowa sportowa druga, która będzie po Koszycach wiele wielkich, pełny wymiar, trybuny.
Hala.
No myślę, że ta infrastruktura w gminie Tarnów jest godna.
Panie wójcie, trochę złote czasy wam się trafiły. No może wójtowi nie, bo wójt już od dawna realizuje politykę inwestycyjną z rozmachem, ale mimo wszystko Polski Ład. Dajmy nawet patrząc na gminę Wietrzychowice, która za jednym rzutem dostała swój czternastoletni budżet inwestycyjny. No, łatwiej się rozwijać właśnie dzięki takim potężnym i dużym zastrzykom finansowym. A jak wiemy, to była tylko pierwsza edycja Polskiego Ładu. Przed nami zapewne będzie, na, na pewno będzie druga, pewnie będą też kolejne.
Też tutaj nawiążę trochę, nie chciałbym nawiązywać do polityki. Pan redaktor w sposób taki bardzo, pytając, zadając pytanie, już taki element pozytywny wprowadził, prawda? Wietrzychowice, maleńka gmina, jeden z najmniejszych gmin, ale trzeba pamiętać, że takie gminy, małe gminy wiejskie, kiedyś były zapomniane. One musiały sobie radzić same. Jak mogły sobie same poradzić? Na jakich podatkach? Podatkach rolników. To były, to były trudne czasy.
Co można było za, za pół miliona złotych zrobić?
I kto się rozwijał wtedy? Kto? Ten, który miał skumulowane środki z różnych źródeł i korzystał z tego, że ma dobre położenie, że ma infrastrukturę i że jest miastem społecznym. Warszawa, Kraków. Popatrzmy teraz na przykład na turystykę. Rozmawiając z prezydentem Krakowa, nie, że ja rozmawiam, tylko tak mi się wydaje, że w zasadzie dla Krakowa, jak się słyszy o turystyce, to jest dla nich chyba kłopot, bo tylko ludzie przychodzą i kłopot robią, prawda? Bo oni tyle tych milionów mają turystów, że już mają dość. Popatrzmy na Zakopane. Górale to już chyba już nie wiedzą, co, co, co z turystami zrobić i kłopot, że w ogóle są. Ale są inne miejscowości, małe, mniejsze, które też chciałyby to mieć. Yy, więc plusem jest to, pieniądze to jest bardzo ważna rzecz, ale plusem jest to, że naprawdę teraz ktoś dostrzegł równomierny rozwój całej, całej, no, całej Polski. Może nie jest to aż tak do, dokładnie, ale nie możemy równą miarą patrzeć i tak równo dzielić na Warszawę, no, która jest stolicą europejską przecież. Duże miasto, Polska się rozwija teraz i na małą gminę, która też musi funkcjonować i ma takie same zadania. Dowody osobiste wydaje się tak samo w Warszawie, jak i w Wietrzychowicach, czy w gminie Tarnów. Opieka społeczna i pomoc dla ludzi najuboższych jest taka sama. Więc myślę, że to ta równowaga jest. A przyzwyczajenie dużych miast, dużych metropolii było, że zawsze byli uprzywilejowani, więc teraz jak trzeba się trochę wysilić, to jest jakiś tam płacz. Więc ja patrzę do, na to bardzo rozsądnie. Tak mi się wydaje z mojego punktu widzenia, że została teraz już wreszcie zachowana równowaga rozwoju, bo kraj jest jeden, nie ma Polski A B. Polska A B czy Z została stworzona. Natomiast nie powinno tak być i myślę, że teraz idzie w tym kierunku, że to nie będzie.
Panie wójcie, wschodnia obwodnica Tarnowa. Ostatnio się pojawiła koncepcja, że niekoniecznie musi powstać, jeżeli powstanie zjazd w Pilźnie. Już pojawiają się głosy, że no, gdyby miał powstać zjazd autostrady w Pilźnie i tam rozprowadzenie ruchu, Wracamy dwadzieścia lat do tyłu, no bo znowu tam będzie trzeba robić to, co tutaj przebrnęliśmy przez te wszystkie lata, czyli te wszystkie ustalenia, warianty, decyzje. I co dalej przez kolejne dwadzieścia lat nie rozwiążemy tego problemu, jaki ma Tarnów, przed jakim może stać gmina Tarnów, a z drugiej strony szansa dla gminy Tarnów, budowa tej wschodniej obwodnicy jest taką dużą szansą, no bo widzimy, jak inwestycje kolejowe zmieniły też gminę Tarnów, układ y, drogowy, jak, ile dróg zostało zrobionych na nowo czy wyremontowanych.
Może tak po kolei. Rzeczywiście o obwodnicy to na razie tylko mówimy. I tak jak było, że coś nowego to za dwadzieścia lat, to pewnie wrócimy do punktu wyjścia, tak jak było przed dwadzieścia lat. Mówimy. Dlaczego mówimy? Dlatego mówimy, ponieważ ktoś nie dotrzymał jakiegoś zdania, czy ktoś nie dotrzymał warunków. Po co obwodnica jest potrzebna? Po to, że ruch ciężkich samochodów w kierunku Jasła i Krosna jedzie przez Tarnów Jana Pawła, prawda? Po to jest potrzebne, żeby te samochody ciężkie stamtąd wyjechały. No to co można spowodować, żeby wyjechały? Trzeba stworzyć alternatywną drogę. Kiedyś ktoś tam wymyślił, że taką drogę stworzymy o nazwie Wschodnia Obwodnica. Zostało to określone, wskazane szlakiem drogowym. Gmina Tarnów początkowo rzeczywiście uznaliśmy to za słuszne, jednak po protestach, po analizie wycofaliśmy się z tego i od, od tego czasu, od tego czasu mamy zupełnie inne y, zdanie.
Razem byliśmy na tym zebraniu wiejskim w szkole podstawowej, gdzie
I teraz w związku, tak, tak jak sobie mieszkańcy.
tak jak chcą mieszkańcy, już mieszkańcy.
No i teraz fakty. Fakty są takie, że y, teraz Tarnów, pan prezydent cały czas dopomina się wschodnia obwodnica, wschodnia obwodnica, wiedząc o tym, że partnerzy to był Tarnów i ministerstwo, Generalna Dyrekcja. Generalna Dyrekcja dotrzymała słowa. Prawo jest jakie jest. Ono się nie zmieniło dwa lata temu, pięć ani piętnaście. Ono było, jest i pewnie będzie, więc trzeba reguły prawa przestrzegać. Świadomie było, czy to będzie kosztowało pięćdziesiąt milionów, sto, czy dwieście, czy pięćset, że jeżeli przechodzi przez miasto, ten procent płaci miasto albo zabezpiecza. Kiedyś było dwieście tysięcy, takie były koszty, teraz, teraz to jest pięćset tysięcy czy pięćset pięćdziesiąt. Więc miasto tych pieniędzy nie ma.
I nie będzie miał.
I szuka teraz, no szuka, mąci. Pan prezydent uważam, że mąci, szukając wymówek, zrzucając winę, że obwodnicę on chce, tylko to się należy i tak dalej. Już nawet nie będę powtarzał co. W każdym razie yy, złama, złama, łamiąc zasady porozumienia, szuka gdzieś indziej winnego. Pieniędzy nie ma. Jakiś minister kiedyś powiedział, nie chcę to powtarzać, nie ma i nie będzie pieniędzy, <laughs> dlatego, dlatego to jest takie no, dość śmieszne. No i teraz yy, z tego, co tu słyszałem, Jest inicjatywa pani poseł Pieczarki, no, która do tej pory no, skuteczność miała bardzo dużą, wykazała się tą skutecznością. No, zaproponowała rozwiązanie takie, no skoro trzeba ruch wyprowadzić i skoro tylko o tym mówimy i miasto pieniędzy nie ma, no i chyba nie będzie mieć, no to trzeba po pierwsze znaleźć takie rozwiązanie, żeby miasto za to nie zapłaciło. A takim rozwiązaniem jest wyprowadzenie drogi z miasta. Czyli ten szlak już jest nieaktualny. Jeżeli wyprowadzamy drogi z, drogę z miasta, no to tak, żeby te tiry przejechały tam, gdzie mają jechać, czyli na Pilzno i na Kielce. I teraz sobie wyobraźmy, bo każdy z nas je, jedzie. Warszawa, Kielce, przyjeżdżamy do nas Szczucin, Dąbrowa Tarnowska i dojeżdżamy na węzeł. I żeby pojechać na Kielce, to teraz jedzie się przez Tarnów. I gdyby z tego węzła znaleźć takie rozwiązanie, że te samochody bezpośrednio pojadą poza Tarnów, to byłoby rozwiązanie bardzo dobre. No jest propozycja pani poseł właśnie, żeby przesunąć to w stronę wschodnią, żeby pociągnąć troszeczkę z autostrady i ten bezpośredni zjazd do, do Pilzna. Czyli co? Teraz samochody będą z Warszawy jechać z Dąbrowy Tarnowskiej do węzła autostradowego i mając wyjście, jadąc dalej autostradą i na Pilzno, wjadą w Tarnów? No według mnie nie.
Mhm.
A samochody, które jadą od Krakowa autostradą, to co, wjadą w Tarnów i wjadą w Starą Czwórkę, czy pojadą dalej autostradą na zjazd? No chyba nie. W związku z tym takie rozwiązanie byłoby chyba rozwiązaniem, które umożliwiłoby rozładowanie Tarnowa. Jest inicjatywa, ja mogę tylko trzymać kciuki i, i wierzyć, że tak się po prostu stanie, bo mówienie o dalej robienie konferencji prasowej i opowiadanie o tym, że to powinno, nie wiem, kto państwo generalnie zrobić, bo to się nie należy, to będzie następne dwadzieścia lat.
Prezydent Roman Ciepiela swoim starym zwyczajem, gdy chce coś załatwić, to najpierw wywołuje wojnę ze swoimi przyszłymi partnerami i generalnie to też tak samo wygląda, jeżeli chodzi o poszerzenie granic administracyjnych miasta. Co rusz ten temat powraca. No wiadomo dlaczego gmina Tarnów jest bogata bogatością swoich licznych przedsiębiorców, którzy, którzy zostawiają niemałe podatki, więc jest łakomym kąskiem. I panie wójcie, czy cokolwiek i w jakikolwiek sposób zmienia się dalej pogląd gminy na to, żeby wejść w struktury miasta?
Nie zmienia się i jeżeli będzie...
Chociaż dla pana wójta byłoby to idealne rozwiązanie, sorry, że wejdę w słowo, bo patrząc, dajmy na to w perspektywę wyborczą, pan wójt po kolejnej kadencji nie będzie już mógł kandydować z racji pewnych ograniczeń i zrobić w międzyczasie tak, że gmina Tarnów wchodzi w skład miasta Tarnowa, no to głosami gminy Tarnów zostaje pan wójt prezydentem Tarnowa.
No ale to są takie tylko rozwiązania taktyczno-teoretyczne. Praktyczne jest takie, że za długo jestem wójtem, żeby nie znać pewnych niuansów i przede wszystkim wiem o tym, że jestem oceniany, to jest mój chleb, mój zawód, przede wszystkim przez mieszkańców. Jeżeli mieszkańcy zobaczą, że działam przeciwko ich interesom, to w zasadzie każdy wójt jest to jego, czy prezydent, czy burmistrz, jego rola już będzie zminimalizowana, czy nawet następne wybory mogą być przegrane. Powiem w ten sposób, że pomysł, pomysł, który się co, co jakiś czas się rodzi, ale to się rodzi zawsze przed wyborami, jest no nie do przyjęcia na obecnym etapie. Ja sobie zdaję sprawę, że gdy słuchacze mnie słuchają, że to pewnie, nie wiem, nie chcemy, bo nie będzie gminy. Nie chcemy z kilku powodów. Przede wszystkim będzie to olbrzymi cios dla naszych mieszkańców, cios inwestycyjny, cios finansowy. Ja sobie zdaję sprawę, że prawo dziejów jest takie, że metropolie się rozwijają i to jest, to jest nieuniknione. To jest nieuniknione.
Tylko najpierw się może zaczną rozwijać w swoim obszarze, a nie...
Dokładnie. I to my nie wykluczamy, co będzie za piętnaście dwadzieścia lat, bo to, to różnie może być, przecież wiadomo, że Rzeszów się po, poszerzył. Ale teraz popatrzmy na poszerzenie Rzeszowa. Jak na, nastąpiło poszerzenie Rzeszowa? Pan prezydent przede wszystkim przyjeżdżał, Rzeszowa mówimy, do tych, na te tereny, gdzie zamierzał zaproponować poszerzenie, spotykał się z mieszkańcami i podawał przykłady. I rozmowa wyglądała w ten sposób. Przyjechaliśmy tutaj do was, ale jest błoto po drodze i chodnika nawet nie ma. W momencie poszerzenia od razu będziemy mieli chodnik. Wy przyjechaliście na spotkanie rowerami, samochodami albo piechotą, a dojedziecie autobusem. Płacicie teraz za nieruchomość sto złotych, będziecie płacić osiemdziesiąt. I tak dalej, i tak dalej. Jak jest w przypadku gminy Tarnów i miasta Tarnowa? Autobusy, komunikacja miejska, byliśmy, zostały nam zabrane. Daliśmy sobie radę. Oświata, problemu nie ma. Chodniki to w zasadzie to wszędzie już mamy. Obiekty sportowe myślę, że mamy może lepsze nawet jak w Tarnowie. I wreszcie dochodzę do tego sedna sprawy. Mianowicie w momencie na dzisiaj, gdyby się okazało, że nasz mieszkaniec będzie mieszkańcem Tarnowa, jego podatek wzrośnie drastycznie. Drastycznie, ponieważ kwoty podatków od nieruchomości i od terenów budowlanych są zdecydowanie większe w Tarnowie jak w naszej gminie. A jeszcze jak słyszę to, co pan prezydent proponuje, żeby zwiększyć podatek od nieruchomości do skali maksymalnej, To w naszym przypadku, jak ktoś płaci dwieście złotych podatku, to będzie płacił tysiąc złotych podatku. To jest nie do przyjęcia. Struktura naszych mieszkańców i nieruchomości jest zupełnie inna. W Tarnowie może mieszkaniec udźwignąć podatek, jeżeli mieszka w domu, jeżeli w kamienicy, czy mieszka w bloku, bo ten udział jest minimalny. Ale jeżeli nasz mieszkaniec ma działeczkę piętnastoarową i sto dwadzieścia metrów użytkowego pomieszczenia, to ten podatek byłby na, na warunki tarnowskie olbrzymi. To jest sens sprawy. Ale pod względem również ekonomicznym yy, stracilibyśmy wspólnie jako miasto i gmina pod względem ekonomii, ponieważ nasz wpływ, który mamy teraz do budżetu gminy, który my konsumujemy od skarbu, od państwa, jest zdecydowanie większy niż byłby, gdybyśmy byli miastem. miastem. Tutaj podaję dwa przykłady. Przede wszystkim subwencja oświatowa. Subwencja oświatowa w szkołach miejskich jest mniejsza jak w szkołach wiejskich. Czyli automatycznie zatrzymując nasze szkoły, nie zamykając tych szkół, będzie mniej tych milionów do wspólnego budżetu. Również mamy możliwości pozyskiwania środków. My możemy pozyskiwać programy obszary wiejskie, Tarnów i inne miasta i poszczególne gminy mają limity w wnioskach. Jeżeli jest ogłoszony nabór, to samorząd może wystawić jeden wniosek, dwa. No to wystawia. Będziemy jednym organizmem, będziemy mieli jeden wniosek, dwa. A teraz gmina dwa, miasto Tarnów dwa. Więc ja proponuję, rozwijajmy się, bogaćmy się, zetkniemy się za piętnaście lat, nasze dzieci określą, jak chcą się rozwijać. Ale skoro my teraz mamy żniwa, to my róbmy te żniwa, zbierajmy to zboże i zarabiajmy, a nie, że w czasie żniw wjeżdżamy traktorem i niszczymy to, co było, to, co wzeszło. Tarnów niech zbiera ziemniaki, my zbierajmy zboże, zaróbmy na jesień, policzymy się, nie mówię teraz na jesień. I nasze dzieci, na, nasze dzieci określą, wyliczą, jak warto się rozwijać.
Na jesień naszego życia, o.
Ja tutaj nie wykluczam. Dajmy przyszłość młodym, ale teraz zróbmy to, co możemy zrobić. Na pewno dużym plusem byłoby dla samego miasta teraz rzeczywiście to, że no, przejmuje perełkę doinwestowaną, którą no, praktycznie już nie ma wiele co do zainwestowania, ze znakomitą kondycją finansową.
Mhm.
Czyli ten budżet, który my wprowadzamy, sto dwadzieścia milionów, z naszym długiem trzydzieści dwa, no to polepszy standardy generalnie sytuacji finansowej samego miasta. Ale to będzie chwilowe. Za rok będzie, wszyscy zejdziemy do poziomu, jaki jest po prostu teraz.
Bardzo serdecznie dziękuję panu za rozmowę. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów był wójt gminy Tarnów Grzegorz Kozioł. Dziękuję i zapraszam ponownie za kwartał.
Dziękuję bardzo, dziękuję za możliwość porozmawiania. Pozdrawiam.
Do zobaczenia.